Co teraz, do Adidas?
No, do Adidas.
Czy po ciastka?
Nie, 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 nie.
<laughs> Żartuję.
Nie, mi już wystarczy ciastek, jak przymierzałam leginsy, to widziałam. <laughs>
Tam też Tommy Hilfiger.
No.
No, ładnie zrobione. Tutaj Messi. A ta nie wiem kto to.
Chodzimy tylko od sklepu, od sklepu do sklepu.
Nie, rękawiczka.
To ręce ma ciepłe. Sweterek, oj, rozciąga się nawet.
O, zmęczona była, czy co?
Pasy trochę do góry. Nie, denerwuje się. Mały snack. Madryt, a la Madryt.
Hola Madryt. Si.
Znaleźliśmy buty, teraz pisałam właśnie z mojego kuzyna żoną i znaleźliśmy takie buty Stan Smithy dla jej synka. Takie właśnie na rzepy.
No, ładne są.
No ładne są. Białe to wiesz, szybko się pewnie ubrudzą, ale no... Ale to prezent. Może brudzić ile chce. Także tak, fajny będzie miał. Też ma teraz 24 rozmiar, no to 26 na pewno będzie. Przecież nie ma jeszcze takiej dużej nogi. Jak coś to będzie za parę miesięcy czy coś. Dzieci też szybko rosną, ale słodkie pudełko, co?
No, chodź, wezmę.
Ej, ale mega cute. No.
Teraz patrzymy na twoje buty.
Na mnie na buty. Chodź, założymy czapeczkę, tylko tak. Tylko tak, kotku. Od sklepu do sklepu, kochanie.
No, zaraz drugi sklep.
Tu i tak, z powrotem.
Tutaj jakie bluzy. Jakie kolory.
Ej, piękne, no. Taką widziałam, wiesz gdzie? Na Vinted Polo.
O. O, ładne.
No, taką bym też chciała.
Wow.
Nie wiem, to chyba nie jest dzisiaj mój dzień. Nie, jak wyciągnęłam z kartonu, nie są takie ładne.
Nie wiem, ładne nie są.
No nie są.
Co, ale gdzie twój chrupek znowu? Co tam jest, mała?
<laughs> Wow!
<laughs>
<laughs> Może ona chce wyżej trochę być, może ją podniosę trochę, co?
Sama się na siebie się patrzy chyba.
Hej, mogę przyjść?
No. Możesz.
<laughs> Dziękuję. 38. Uff, te ładne. Ej, ale już takie widać mierzone chyba. <laughs> Dobra.
Tutaj łyżka.
No. Dziękuję. Mokre skarpetki.
Tam piesek.
Wow, trochę tutaj.
Duże?
Nie no, super. Nawet nie wiem, czy nie 39 lepsze. Są? Chyba to są ostatnie 38. 37, 40. O! Nie, 38. Te. Sznurówki.
Ale zamazałaś tutaj szybę.
Szybę? Nie!
<laughs>
Nie! Całego chrupka wsadziła do buzi. Nie!
Co tam zamazałaś, mała?
Masakra. Jezu, Ela, ale wstyd.
Ale ty jesteś. I całego chrupka w buzi.
Boże.
Taka różowa?
No, znaczy, ogólnie wszystko byłoby spoko, ale tutaj ma gumę jak od bluzy. O nie, albo jak od swetra. Na zdrowie!
Na zdrowie.
Ale ładna! <laughs>
Co myślisz? Ładna?
Nice. Będziesz musiał uważać, nie? I tak nie rzucać wszędzie. A ta zielona? Bo też jest, to jest ten sam model chyba. Zielona będzie lepiej, nie? Niż biała. Ale nie wiem, czy to jest twój kolor, pytanie. Biała była super. Biała była... Pokaż się.
No.
Nawet chyba... Weź się zobacz. Chyba nawet lepiej. Biała super, nie? Ale no... Ja bym powiedziała, jeszcze pójdziemy dalej, bo jeszcze jest Hugo Boss.
To jeszcze jeden raz komu biorę.
No, brązową. Wreszcie tego też masz nagrane, więc będziesz mógł sobie zaraz zobaczyć, która najlepiej. Ale ja myślę, że biała.
Ta czerwona nie, nie.
Mierzyłeś. Nie no, ta to jak piżama wygląda. <laughs> Na co ty robisz? Jak ona je.
Tylko chrupki jesz.
Tylko chrupki je cały czas.
Marco Polo.
Jakoś tak nie przemawia do mnie ten sklep.
Nie, ja też nigdy tak nie kupowałem.
Fajny może jest, ale nie wiem.
Co, teraz na kibel na perf, czy co?
A co, gdzie są toalety tutaj?
No, tutaj gdzieś będą po drodze.
Tam dalej jeszcze.
Pampersa trzeba zmienić?
<laughs> Tobie chyba.
<laughs> No.
<laughs> Ela, gdzie ty jesteś?
Nam.
To twoja torebka na pieluchy. Tak? <laughs> No i zobaczcie, tutaj mamy taką fajną umywalkę w tej toalecie takiej. Lustro. Tutaj mamy fotel, zapewne do karmienia. Papier, śmietnik. Tutaj możecie sobie włączyć ten taki ogrzewacz dla dzieci. Tutaj jest przycisk specjalny, mata. Tam mata wcześniej też tak oleżała.
Tutaj jest Ella.
No i tutaj wychodzimy z Piratem.
I tutaj są drzwi. No i następny sklep Calvin Klein. Zobaczymy, co tam znajdziemy.
Myślę, że fajne mogą być rzeczy.
Czarna?
No a jaka? Różowa?
Czy no? Albo beżowa?
Beżowa, no taka, patrz jaki ma dół. Nie jest taka fajna ta. Albo tą mogę przymierzyć, jak taka ładna.
No, też możesz przymierzyć.
Tu nic tu nie sięgam.
Tutaj też są te same.
S, X, S, S, X, S, X, S, X, S.
No, następny stop.
Następny sklep.
Polo.
Polo. Polo wpierdolo.
Idziemy popatrzeć, co tutaj fajnego znajdziemy.
No.
Hej.
Teraz mi się chyba skończy, widzę.
Czemu? Tutaj jakie ubranko. No to mi się fajne, nie?
No, mi się fajne zawsze.
To też jakie kolory ten mają.
No, takie pastelowe.
Spodnie?
No.
To jaki rozmiar?
Nie. Tylko też same są XS-ki. Ale bardzo ładna. I dobra cena, bo 63 euro kosztuje.
Też małe będą.
No, ale trochę przesada z ceną. 240 euro.
O kurde.
Te są fajne, takie jak do jazdy konnej, ale są cienkie te kurtki.
Tutaj jaki dywan.
Fajne, ładne. No ten dywan taki miękki. Dobra, idziemy jeszcze tam zobaczyć? Wow! Tutaj wsiadamy do auta i jedziemy do domu. Nie?
No. Dobry pomysł.
Dobry pomysł to by był. Ela.
Nie, ale co ty myślisz?
<laughs> Śmieję się. Dobra, teraz kolejny stop Lacoste. <laughs> Jak ona się cieszy, nie mogę. No, byliśmy też w Calvin Klein. Tu mam smoczek. A, zakupy! <laughs> Idź, wydajemy kasę.
To te włosy.
Jakbyś tak, nie wiem, na ryby szedł albo coś.
No.
Albo tenis, nie wiem, tanie. Ta lepsza. Nie.
No ta trochę dziwna.
A tutaj spodenki nie podobały ci się żadne? Tamte z bordowym?
Tylko małe rozmiary są, to jest ten problem.
Co? Tutaj też coś takiego, ale te nie bardzo mi się podobają.
Nie.
Takie sportowe, nie? Całkiem. Ja.
Co tam?
Taka kurtka, ale ta mi się nie podoba.
Kurtka?
No, ta...
Ja u mnie też patrzyłam, ale nic nie ma.
Nic nie ma, chodź, wyjdziemy stąd, bo już widzę, że nie ma kurtek.
Tutaj nowe buty mamy. W domu będzie haul.
Nie ma nic.
Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy w Azji.
Kokos. Kokos.
<laughs> Ela! Oho, ktoś tu zmęczony.
O, coś wisi przy nosie.
Gdzie?
Poleciało.
<laughs> Nie wiem co.
To co mam zamówić? To co mówiliśmy?
No chyba to jest... No a to... Aha, są warzywa, tak?
No, warzywa, curry, kokos, ostre i kaczka.
I ryż. No dobra.
I ryż.
Spytaj się, czy można wymienić na makaron. A jak nie można w tej cenie, nie?
No.
A jak nie można w tej cenie, to zostaw tak, jak jest.
A to nie jest to tutaj?
Gdzie?
Aha, nie.
Nie, to jest inne. Nie. No to chcę. To co ty?
Z makaronem, tak?
Jak można z makaronem, to tak, a jak nie, to z ryżem.
No, okej.
Ela, a ty co? <laughs>
Co mama? Skarpetki tutaj gubisz. No mogę się zapytać, czy mogą ten...
Podgrzać.
No.
No. A pani co tutaj kombinuje? To chcesz? <laughs> Wow! <laughs> Ej!
No.
<laughs>
To mówiłem, dla ciebie też słoik zaraz będzie mała.
O, jak fajnie.
Niam, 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 niam.
<laughs>
Co dzisiaj mamy tutaj?
Na włosko.
Pasta bambini.
Trochę po włosku dzisiaj.
I tutaj trochę ostrego sosu. <laughs> Żartuję.
<laughs> Ona krzyczy w ogóle. Tutaj nagraj mnie. Ona krzyczy w ogóle na całą restaurację tutaj i naprawdę mega.
No bo głodna, nie?
Ej, zostaw torebkę!
<laughs>
To jest mój long jump, zostaw. Teraz lepiej smakuje chyba.
Dobre?
<laughs> Się cieszy. Chyba szczęśliwa. Co to za nóżka? Co to za nóżka? Ej! Dzisiaj cała jest ubrana w Zarę. <laughs> Także dzisiaj modna jesteś.
O. No, jedzenie przyszło.
<laughs> Co mamy? Nagrywasz, jak zdjęcie robię, tak? Na Instagram.
No. Tutaj z makaronem, ryżem. I mała też najedzona. <laughs>
Próbuję ładne zdjęcie zrobić.
Smacznego.
<laughs> Boże, patrz jak ładnie.
A kaczka?
Taka panierka ładna. Pyszna. Dobrze, że koleżanka moja mi poleciła to miejsce, naprawdę. Super.
No to dobrze.
No, smacznego.
Tak to ma być. Smacznego.
Nawet pieczarka mała. Też chyba ostre sobie trochę dam.
Ela. Co ty tam masz małe?
Brokuła dostała od mamy z talerza.
<laughs>
<laughs> A zobacz tutaj jaki pies. Zobacz, Ela. Ela.
Co to za pies?
<laughs> Oho. Zdziwiona. <laughs> Ela, taka reakcja. Najedzona i szczęśliwa. Najedzona i szczęśliwa. Tu jest kotek, patrz. No, idę.
No, nową kurtkę mamy.
<laughs> Ja też mam.
Co tam małe?
Mała chce wieszak. Chcesz wieszak? <laughs> No i co, moi drodzy, kupiliśmy kurtki z Aleksem w Tommy Hilfiger.
No i w końcu ostatni sklep.
Może? <laughs> Może to ostatni.
Sztok.
A może jeszcze po drodze gdzieś wejdziemy.
Idziemy na żelki. Chyba nie.
A może spytamy się, czy możemy te torby położyć tutaj przy kasie u nich i sobie na spokojnie zrobić zakupy.
No. Entschuldigung, können wir die Tüten vielleicht da hinstellen? Danke.
No i super, tak będzie lepiej nam. To my chcemy. Uhuhu, jaki tu wybór.
No to mam takie normalne ceny, nie?
Tutaj są, patrz, takie duże, Alex. 3 euro za takie duże. Takie apfel. Co myślisz? Takie jabłka?
Nie, nie lubię jabłka.
Ela, ty jeszcze nie wiesz, co za paradise tutaj. A te, wiesz, które takie milch, te takie potworki takie fajne.
No, te Milchbubis.
O, tu są. Tutaj te.
No, to też możemy.
Ale dwa razy. Bo te bardzo lubię. Nie lubię takich śmietankowych.
Mamba.
Mamba, ja tak nie lubię.
No, ja też nie.
<laughs>
A ostatnio kupiłem Dinos. Wcześniej były takie.
Mi się tak nie podobają. A to są takie cukierki.
No.
Może takie dla mojej babci weźmiemy, co? Jedne.
No.
Ona takie lubi. Jedne takie i jedne tak. O, te kwaśne lubi bardziej.
No, to kwaśne lepiej.
To może jedne dla babci, jedne dla Antka.
No.
I dla nas, tak?
No dla nas nie, nie?
Dla babci? No to ja już wzięłam.
Lubisz takie?
Nie, nie lubię. Ja chciałam jedne dla Antka i jedne dla babci.
No ja też nie.
Tam jakie duże Werther's. Tu Mamba też. <laughs> Merci, merci. O, tu takie inne merci, ale patrz jaka paczka. 4 sztuki takie. O, jakie ciężkie.
To były dobre, jak ostatnio kupiliśmy.
Które? U, czekolada, ale to z orzechami chcemy, nie?
No, taka może.
No to dawaj, weźmiemy taką. Tu dużo orzechów. A to są migdały, czy to są orzechy?
A, to jest takie brecle.
Nie, to ja nie lubię takich. Z migdałami wzięliśmy i z orzechami, pamiętam.
Tutaj jest migdały i...
O, no to dawaj migdały.
Tak?
No, a migdały i co tam jest?
I miód.
No, no to super. U, tam jest popcorn. U, Werther's popcorn. To jest, co to?
No to też są te
Zwykła czekolada. Ja chcę taki popcorn. Ten super jest. Tak, patrz co tu jest. Zimt Crunch.
O, cookie.
Tu masz te goodies, ale to jest ta sama cena, co normalnie w sklepach. To się tak nie opłaca.
Tutaj też takie są, to nie wiem.
Pokaż. Chcesz wziąć takie? Tu lepiej są takie. Crunchy melt. Te mogą być dobre. Ach, tu jest ta, no to dawaj ją.
Lepiej takie co.
500 gram, a tu jest ile?
Wiecie.
Tu jest 200. No to lepiej się opłaca.
No, co lepiej te.
No, lepiej. I tam jeszcze jedna jest taka. Jakaś Mamba Tropics. Tutaj są te.
3 euro, ale tylko jedno.
No, szkoda. No, tutaj są właśnie też takie zestawy, możecie gotowe już sobie wziąć. Na przykład tutaj macie jakieś, o, no persy jakieś tam. I to ma kilo 400 dokładnie. O, tutaj. Kilo 400 i macie różne jakieś merci w środku. Tu macie na przykład Knoppers Riegel. Tu jakieś inne merci i tak dalej. Wszystkie cukierki, nie? Hello, a pokaż jakie torby masz tak do góry. Ciężkie to?
Może być.
Dobra siłownia chyba, co?
No.
Mamo, ty biedna, zmęczona.
Hej, hej, kochani, witam się z wami. Jesteśmy właśnie po ostatnim sklepie, zobaczcie.
Mamy tutaj zapchane torby.
Jak fajnie! Dużo toreb, dużo zakupów, fajne rzeczy. Wszystko wam pokażemy w ogóle w domu. Jedliśmy też pyszne...
W domu będzie hol.
W domu będzie hol. Jedliśmy też pyszne jedzonko.
Wow.
Fajna muzyka tu leci, ale ja myślę, że tak specjalnie oni puszczają tą muzykę, żeby więcej kupować. Pa, pa! Do zobaczenia w domu. I wiecie, co wam powiem? Pieniądze szczęścia nie dają, ale kobieta po zakupach. Po zakupach. To jest coś. <laughs>
Ela, co tam znalazłeś? Czapkę swoją?
Ela, kiedy trzeba wyrzucić czapkę poza wózek. Patrz, patrz, patrz.
Ela.
<laughs> Jaka rozrabiara. Patrz, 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 co ona robi. Ty cwaniaro mała. <laughs> Wow. Kierowca bombowca. Ja śpię tak. Hello, hello. <laughs> Jesteśmy w pociągu, w końcu wracamy do domu. Przysiedliśmy się. Ojciec zmęczony, ja też, mała śpi. Jemy sobie.
Torby pełne.
Co?
Torby pełne.
Torby pełne. Jemy sobie fantę. Pokaż, co jedliśmy przed chwilą. <laughs> Popcorn Werther's. No i tak, doładujemy się trochę cukrem. Ja w ogóle mam tak dużo filmików na telefonie, <laughs> że brakuje mi pamięci. O Jezu. Ten to już śpi.
Poczywam sobie mały power.
Ja tutaj mam zastrzyk cukru. Co tam skrobiesz?
Trzymam się.
<laughs> Jak stare babcie zawsze w samochodzie.
No.
Kiedy powyżej 30 jedziesz.
Rondo 30.
<laughs> Rondo. I za klamkę w drzwiach.
Wow.
Wow. <laughs> Atak na chrupki. Tutaj aż się dziura zrobiła, patrzcie. <laughs> Agresywne. Masakra. Całą paczkę prawie dzisiaj zjadła.
Masakra. Dobrze, jeszcze trzy w domu są.
Serowe chipsy. Nie, to są serowe chrupki. Chrupki. Kukurydza i ser. <laughs>
Co mała, dobre?
O, z tej firmy. Fruit bar. Okej.
Kiła.
Wow! A co tu się dzieje? Co to za impreza?
Wszystkie żelki tutaj ciąga.
Masakra, Ela, co ty robisz?